Siemano wszystkim, dzisiaj filmik o tym, jak zrobić własny, jak, no, zaakceptować, jak uzyskać waszego, widok z waszego iPhone'a na tle komputerze, na pulpicie waszego komputera. Więc sprawa ma się tak, wchodzimy do cydii i klikamy na szukaj i wpisujemy, to jest jedna z dwóch rzeczy, które trzeba mieć. I wpisujemy W, raczej V, E, E, N, C, Y. Widzicie, mamy i tą pierwszą rzecz instalujemy. Po zainstalowaniu tego, widzicie, ja mam reinstall premove, więc ja już nie będę instalował. Wy klikacie na install, później pod, klikacie potwierdzenie i po zainstalowaniu wychodzicie z tego i nie będziecie mieli żadnej ikony ani w ustawieniach tego pokazane, że zainstalowaliście. Wejdziecie w ustawienia, a nie, w ustawieniach chyba będzie, zaraz zobaczymy. <coughs> Jest w ustawieniach i można sobie ustawić na hasło. Pamiętajcie, że to ma być na enable, tak jak u mnie jest. Więc ja hasła nie mam. A drugą rzecz, którą musicie zrobić, to przymknę teraz, wejść na tą stronę, trochę ją pomniejszę, i ściągnąć oprogramowanie. Wszystko będzie, będzie link do tej strony po mojej prawej, tak jak będzie filmik, chyba u Was też, i będzie napis więcej informacji, czyli musicie na niego kliknąć, żeby Wam się roz, rozwinęła, rozwinął opis. Więc teraz jak macie napis, jeszcze raz wejdę na stronę, będzie link do strony domowej, o, i klikniecie sobie na napis Products, Download Software i zjedziecie niżej i będziecie mieli Free Edition i macie Download and Use. Czyli musicie ściągnąć to, co jest do ściągnięcia i użytku. Klikacie i macie teraz sobie pola do wypełnienia, więc nie musicie tego wypełniać, tylko od razu kliknijcie na Proceed to Download. Po kliknięciu na to macie kilka wersji na Linuxa, na, na inne, więc Was interesuje ta pierwsza. Nas interesuje to pierwsze, więc kliknijcie na Download, możecie sobie wybrać od razu jako installed lub, lub spakowane w, w zip. Ja kliknę jako zwykłe, tu macie licencję, musicie zaznaczyć, że akceptuję i że ściągam. Widzicie, ściąganie już się rozpoczęło. Zapisuję sobie na pulpicie komputera, żeby to szybko mieć.
Ściąganie nam się skończyło i instalujemy to. Wyłączę tamto stary, co mam uruchomiony. I klikacie tylko Next, że akceptuję, znowu Next, klikacie Next. Obydwie rzeczy tu muszą być zaznaczone, czyli Full Installation. I że macie zrobić ikonę na pulpicie, no ja tylko preferuję ikonę na pulpicie. I konfiguracja też musi być zaznaczona. Więc klikamy tylko Next i instaluj. Po zainstalowaniu macie, wyskoczy Wam okno jeszcze nawet nie po zakończeniu i możecie sobie robić ustawienia portów, to tamto, u mnie jest tak. Tutaj, że wszystko akceptuję. Więc tak to wygląda. Wszystkie ustawienia moje. Tu można sobie nawet ustawić hasło, ale ja tego nie robię, bo mnie to nie interesuje. Klikamy OK, że jest, że ten program jest włączony, ale że nie ma hasła ustawionego. Więc klikamy OK, klikamy OK, ja nie chcę hasła, klikamy Next, klikamy Finish. Teraz włączamy nasz programik i w pierwszym okienku będziecie musieli pisać wasz adres waszego routera, telefonu, nieważne. Więc gdzie go znaleźć? Jak widzicie, po prawej stronie mam włączonego naszego iPhone'a, czyli wchodzicie w ustawienia, klikacie na Wi-Fi, bo musicie mieć w domu router, żeby się łączyć bezprzewodowo z internetem, żeby to Wam zadziałało. Więc klikacie na Wi-Fi i teraz, jak widzicie, to jest moja sieć. Klikacie na strzałkę. I teraz tu, gdzie macie adres I P, mam zasłonięty palcem, jest wasz adres, który musicie wpisać. Czyli w tym przypadku, ja mogę go Wam pokazać, bo to i tak jest nieistotne w tym momencie, bo adres mam dynamiczny, więc za każdym razem jak wyłączę root, mój router, to się zmienia, więc wpisujemy w to okienko, gdzie jest serwer dziesięć. No, no wpisuję to i klikam tylko OK. Jak widzicie, wyskakuje nam komunikat na naszym iPhone'ie, czy przyjąć połączenie. Klikamy Accept i jak widzicie, mamy naszego iPhone'a na pulpicie komputera. Tak samo to działa na Maca. Nawet na Maca jest lepszy obraz, bo macie ramkę w kształcie iPhone'a, a nie zwykły prostokąt. Więc to by było na tyle o tym, o programie V N C Viewer lub Vency, jak Wenki, czy jak tam się mówi, nieważne, mniejsza o to. A i tak na marginesie, dla tych, co mają, kupili najnowsze iPhony trzy G S, nie ma możliwości jeszcze robienia dla nich jail, jailbreak. Sam mam je takiego, niedawno kupiłem, bo umowa mi się skończyła i też nie mogę nic z nim zrobić. A dla tych, co Uaktualnili, a mogli wcześniej zrobić jailbreak i nie zapisali plików S H, S H acid, czy jakoś tak tam się mówiło, też nie ma ratunku, żeby przywrócić wcześniejszą wersję. Tylko wszystko na razie działa dla iPhone'a trzy G, iPhone'a dwa G, iPodów pierwszej, drugiej generacji, trzeciej generacji, ale tam też do jakiegoś jest jakiś później problem z najnowszymi trzy G i z najnowszymi dwa G M C model, czy jakoś tak. Więc to było na tyle, trzymajcie się, pozdro.